Look out below! He exploded in the basket area. Oh, man! A spectacular defensive play comes right back down the other end. Oh, Kobe Bryant! Are you kidding me, Andy? That was absolutely sick. Oh, Wade, what a play! Wow. Oh, wow. I don't believe what he did. Oh, you don't like that! You don't like N B A basketball!
Przegląd wydarzeń minionej nocy N B A w przerwie na żądanie zaczynamy od szlagierowo zapowiadającego się spotkania najlepszej drużyny konferencji zachodniej San Antonio Spurs z trzecią siłą tej części ligi Los Angeles Lakers.
Spurs and the Lakers. Kobe Bryant returning to the lineup after missing seven games with a shin injury. First quarter, it is Tony Parker distributing. Finds the big man, Tim Duncan.
Po pierwszej kwarcie na parkiecie, tak jak w tabeli, lepsi byli Spurs, prowadząc trzydzieści dwa do dwudziestu pięciu i co więcej trafiali do kosza na nieprawdopodobnej wręcz skuteczności sześćdziesięciu ośmiu procent z gry.
That had San Antonio up twenty-five seventeen. Now four seconds left. Spurs, one of the premier teams in the league. But as the Lakers so erratic.
Najlepiej grała wtedy trójka Tim Duncan, Tony Parker, Manu Ginobili, bo ten pierwszy miał dwanaście punktów, Francuz dołożył sześć oczek i sześć asyst, a Argentyńczyk zaliczył siedem punktów.
Oh, Parker, pretty move to the basket. It's every single possession. Vocal about it. Second quarter, better ball piece over to Matt Barnes. He gets the hoop and the harm.
W drugiej kwarcie Lakers zdołali lekko przystopować gwiazdę gospodarzy i już po czterech minutach i serii dwanaście do dwóch wyszli na prowadzenie trzydzieści siedem do trzydziestu czterech.
thirty-five thirty-four Lakers up by one. Kobe on the bench. Now the Lakers in front by two. It's Tony Parker.
W kolejnych akcjach wynik oscylował w granicach remisu, aż do momentu, kiedy w końcówce tej odsłony swoją serię postanowili przeprowadzić Spurs, co pomogło im zejść do szatni, będąc do przodu pięćdziesiąt sześć do pięćdziesięciu dwóch.
The hoop and an opportunity for one more. Check it out again on the blow by. It's a one-point Spurs lead after the free throw. Tim Duncan gets Gasol off the ground, gets the deuce.
Po przerwie liczyliśmy zatem na równie wiele emocji i wysoki poziom rywalizacji, ale już w trzeciej kwarcie gospodarze rozwiali wszelkie wątpliwości.
On to the third quarter. Here comes Kobe. Fading away, rattles home.
Spurs wygrali tę odsłonę trzydzieści pięć do dwudziestu jeden i mieli już osiemnaście punktów przewagi nad Lakers, a w czwartej kwarcie potrafili ją nawet powiększyć do dwudziestu sześciu oczek.
Six-point deficit for the Lakers. Now Kobe, the jumper, and one more. Kobe, eighteen points on seven of twelve shooting. He played thirty minutes.
Gościom zatem na nic zdał się powrót po kontuzji Kobiego Bryanta, bo to Ostrogi cieszyły się z okazałego zwycięstwa sto dwadzieścia jeden do dziewięćdziesięciu siedmiu i była to dla nich już swoją drogą szósta wygrana z rzędu.
But it was just way too much Spurs, and it was a balanced attack. Tony Parker knocking down the jumper. How about the world's greatest cyclist? Lance Armstrong taking it in.
Najlepszymi graczami gospodarzy była naturalnie wspomniana już wcześniej trójka Duncan, Parker, Ginobili, bo ten pierwszy miał najwięcej w meczu dwadzieścia jeden punktów, Parker popisał się double-double na poziomie dwudziestu oczek i dziesięciu asyst, a Ginobili dołożył z ławki dwadzieścia punktów, siedem kluczowych podań i sześć zebranych piłek.
And Manu Ginobili, corner three ball, book it with the pure lefty stroke, ninety-one seventy-two. Ginobili with another look at a three-pointer. He spots up, misses. Tiago Splitter grabs the rebound. Back to Ginobili. He gets it to Matt Bonner. By five.
Wygrana Spurs oznacza, że drużyna z San Antonio z bilansem czterdziestu sześciu zwycięstw i szesnastu porażek jest już coraz bliżej zapewnienia sobie pierwszego miejsca na zachodzie N B A, choć do samego końca Ostrogi będą czuły na plecach oddech Oklahoma City Thunder.
Back to Kevin Durant, and the Thunder working the post in the lane, the hoop, and an opportunity for one more, which we convert. Then Russell Westbrook takes it to the cup. fifty, fourth quarter we go. Thunder up by eleven. James Harden takes it to the cup.
Kevin Durant i spółka bowiem przy jednym rozegranym meczu więcej mają siedemnaście porażek i tyle samo wygranych co Spurs.
To Harden, lefty style. ninety seventy-seven.
czterdzieste szóste zwycięstwo w sezonie Thunder zaliczyli tym razem na wyjeździe, gładko pokonując ambitnie walczących Sacramento Kings sto trzy do dziewięćdziesięciu dwóch, a ojcem sukcesu był naturalnie Kevin Durant, mający dwadzieścia dziewięć punktów, czternaście zbiórek i siedem asyst.
More from Kevin Durant, who led the way on Friday night for O K C. The crossover, the pull-up, and he buries it. Thunder win it one oh three ninety-two. They remain a half game behind the Spurs.
Thunder to zaledwie jeden z dwóch zespołów, który minionej nocy potrafił wygrać mecz na obcym terenie, bo podobna sztuka udała się jeszcze Memphis Grizzlies, którzy gościli w Charlotte na meczu z miejscowymi Bobcats.
Consecutive games. Joe Henderson trying an extra kick. The up and under reverse layup. Charlotte ahead twenty-three seventeen. Second quarter kick out. Byron Mullens taking the escalator to the rim.
Najgorsza drużyna ligi niespodziewanie sprawiła sporo problemów niedźwiadkom i jeszcze po trzech kwartach to gospodarze prowadzili sześćdziesiąt pięć do pięćdziesięciu siedmiu, a świetnie grał Gerald Henderson, który jest zaledwie drugim graczem Bobcats w tym sezonie, który zaliczył w meczu trzydzieści lub więcej punktów, mając ich tego dnia dokładnie trzydzieści dwa.
Exploded right past the defense. Mullens eleven points, eleven boards. Now it's Gerald Henderson going one hand. He had seventeen in the first half. And Atlanta. More from Conley, who had twenty points, seven assists, and three steals.
Dyspozycja Hendersona nie wystarczyła jednak Rysiom na pokonanie ekipy z Memphis, bo w czwartej kwarcie Grizzlies byli zdecydowanie lepsi i wygrali cały mecz osiemdziesiąt pięć do osiemdziesięciu, choć jeszcze w ostatnich sekundach Bobcats właśnie za sprawą swojego lidera mogli nawet doprowadzić do remisu.
Memphis was up by eight. Porter heads rebound, back to hoops under thirty seconds to go. It was a tight one. Gerald Henderson the dribble was a tied career high with thirty-two. Under fifteen to go.
Tak się jednak nie stało i drużyna z Charlotte przegrała już dziewiętnaste spotkanie z rzędu i jeśli do końca sezonu nie wygra żadnego z czterech meczów, to przejdzie do historii jako drużyna z najgorszym odsetkiem zwycięstw w N B A.
Gerald Henderson drives, loses the lob. Mike Conley recovers. Conley is fouled, and will seal the game at the free throw line. Check it out on five of thirteen shooting.
Tak jak Bobcats są aktualnie czerwoną latarnią ligi, tak jeszcze w zeszłym roku podobnie miały się sprawy z Cleveland Cavaliers.
Melo, the layup attempt blocked by Samardo Samuels on the break. Manny Harris, the layup.
Teraz jednak kawalerzyści piszą już zupełnie inną bajkę i nikogo nie dziwi fakt, że potrafią wygrać na przykład z New York Knicks.
It's no good, but Andre Cassidy follows with a putback. We move to the second quarter. J R Smith to his old buddy, Amar'e Stoudemire.
Takiej właśnie sztuki drużyna ze stanu Ohio dokonała minionej nocy, pokonując swoich rywali dziewięćdziesiąt osiem do dziewięćdziesięciu, a ekipie Knicks nie pomógł nawet powracający po kontuzji Amar'e Stoudemire, bo jego piętnaście punktów na niewiele się zdało w obliczu świetnej dyspozycji Maniego Harrisa i Kyriego Irvinga.
He still has lit. One. Now Irving driving and kicking. Manny Harris, three ball. Bucket. nineteen points, twelve boards for Cavs.
Harris zdobył tego dnia dziewiętnaście oczek i najwięcej w meczu dwanaście zbiórek, a Irving jak na lidera przystało miał dwadzieścia jeden punktów i był najlepszym strzelcem spotkania.
Up by fourteen, and everything going their way. The top overall pick gets it back on the give and go with Antawn Jamison. And
Dobra gra duetu i wygrana u siebie przytrafiła się także drużynie Atlanty Hawks, choć akurat Jastrzębie miały bardzo ułatwione zadanie, bo podejmowały grających bez Raya Allena, Kevina Garnetta, Paula Pierce'a i Rajona Rondo Boston Celtics. Drugi skład Celtów, mimo ambitnej walki i życiowych dwudziestu ośmiu punktów Avery'a Bradley'a, nie był w stanie powstrzymać gospodarzy i to Hawks byli lepsi dziewięćdziesiąt siedem do dziewięćdziesięciu dwóch, mając w swoich szeregach autora dziewiętnastu oczek i dwunastu zbiórek Josha Smitha i najlepszego na parkiecie Joe Johnsona, który skończył mecz z dorobkiem trzydziestu punktów, sześciu asyst i pięciu zebranych piłek. Drużyna z Atlanty ma obecnie czwarty bilans w konferencji wschodniej i jeśli go utrzyma, będzie miała przewagę parkietu w pierwszej rundzie playoffów, w której ich rywalem najprawdopodobniej będą właśnie Boston Celtics.
the third quarter, back to Golden State.
Natomiast w ostatnim meczu minionej nocy Dallas Mavericks niestraszny był świetny występ Klaya Thompsona z Golden State Warriors, który zdobył dwadzieścia sześć punktów, trafiając połowę ze swoich dwudziestu dwóch rzutów, bo mistrzowie N B A i tak okazali się górą, wygrywając sto cztery do dziewięćdziesięciu czterech i wśród gospodarzy najlepiej grali rezerwowi Brandon Rice z siedemnastoma punktami i Vince Carter mający najwięcej w drużynie dziewiętnaście oczek.
And the rookie Klay Thompson, who's been shooting the ball really well lately. He had twenty-six points. That's how then Rodrigue Beaubois the drive. And the pass to Vince Carter. His hundredth career three-pointer. Vince led the way for Dallas with nineteen. And now the Mavericks are a full game ahead of Denver in the West.
To wszystko na dziś, a na kolejną przerwę na żądanie zapraszam w poniedziałek.